Dzisiaj chciałem Wam zaprezentować piękną Skodę Octavię z 2016 roku z silnikiem 1.4 benzyna, czyli jedną z lepszych jednostek napędowych, jakie były dostępne w tych modelach. Skoda na chwilę obecną przejechała niecałe 170 tysięcy kilometrów. Została zakupiona przez poprzedniego właściciela w programie aut używanych Volkswagen Skoda. Jeżeli chodzi o stan mechaniczny, auto oczywiście sprawne, standardowo z półroczną gwarancją na silnik oraz skrzynię biegów. Wizualnie bardzo ładne. Tą gwarancję, o której wcześniej wspomniałem, można sobie rozszerzyć u nas albo wydłużyć. Jeżeli chodzi o pełną historię tego samochodu, wszystkie informacje znajdziecie w certyfikacie tego samochodu na naszej stronie. Wszystkie informacje na temat tego auta, które udało nam się znaleźć, są tam dostępne, łącznie z raportem Auto DNA, także serdecznie zapraszam do zapoznania się z nim. Są tam również zdjęcia samochodu od spodu, możecie sobie podejrzeć, jak wygląda podwozie. Oczywiście, jeżeli macie jakiekolwiek pytania, zapraszam do kontaktu, a ja przejdę do wnętrza i powiem Wam troszeczkę więcej na temat wersji wyposażenia tego auta. Jak widzicie, jest to wersja Joy, więc ma troszeczkę dodatków i w środku bardzo ładnie ten samochód wygląda. Na co warto zwrócić uwagę, mamy m.in. tempomat, wielofunkcyjną skórzaną kierownicę, dwustrefową automatyczną klimatyzację, podgrzewane fotele i rozbudowany system multimedialny. Jak widzicie, bardzo ładne przeszycia foteli, które fajnie tutaj się komponują z tym wnętrzem. Oczywiście, jeżeli chodzi o stan wnętrza, spokojnie można powiedzieć, że jest on bardzo dobry. Sami zobaczcie, że tutaj wszystko jest na swoim miejscu, nie ma żadnych jakichś większych śladów zużycia. Samochód jest naprawdę w środku uszanowany. No i to, z czego słynie Octavia, czyli ogrom miejsca z tyłu. Tutaj naprawdę z tyłu bardzo wygodnie, mamy składany podłokietnik. Naprawdę ten samochód dla rodziny i nie tylko, bo ten wygląd taki trochę bardziej smukły, bo jest to wersja hatchback, w przeciwieństwie do kombiaka on wygląda tak troszeczkę bardziej dostojnie, może bym powiedział, a jest jednocześnie mega funkcjonalny, bo jak widzicie, ten otwór bagażowy jest naprawdę duży, a nie każdemu kombiaki się podobają. Moim zdaniem też ta wersja nadwozia jest zdecydowanie ładniejsza. Tutaj mamy też jakąś roletę jeszcze oryginalną, to oczywiście jest podnoszone razem z szybą, tylko na chwilę obecną to jest odłączone pewnie podczas czyszczenia. Zobaczcie sami, bagażnik również bardzo ładnie utrzymany. 1.4 benzyna, czyli samochód ewidentny dla kogoś, kto szuka dynamicznej jazdy przy umiarkowanym zużyciu paliwa, bo ten samochód potrafi spalić nawet około 5-6 litrów na trasie, a po mieście zadowoli się również 6 czy 7 litrami paliwa na 100 przejechanych kilometrów, więc wydaje mi się, że jest to naprawdę rewelacyjny wynik jak na takie gabaryty samochodu. Pamiętajcie, że skupujemy samochody na terenie całej Polski. Bierzemy również auta w rozliczeniu, ale skupujemy też za gotówkę. Wystarczy wypełnić formularz na naszej stronie, dojeżdżamy, zabieramy samochód i płacimy gotówką bądź przelewem. Oczywiście istnieje możliwość finansowania tego samochodu u nas bezpośrednio. Tak naprawdę podczas jednej wizyty można już załatwić finansowanie i wyjechać samochodem od nas. Serdecznie zapraszam do kontaktu. Możemy policzyć tutaj koszty takiego finansowania, jaka byłaby rata, przy jakiej wpłacie. Wszystko możemy dostosować do Waszych potrzeb. Serdecznie zapraszam na oględziny oraz jazdę próbną.